Ahoj, Blue MiLa Sailing Academy. Witam w pierwszym odcinku serii Na wyciągnięcie cumy, w której to serii zabiorę Was do miejsc związanych z żeglarstwem. Dowiecie się, jak wyglądała historia, a także jak żeglarstwo wpłynęło na rozwój tego miejsca. W dzisiejszym odcinku znajdujemy się na Malcie, która to położona jest w centralnej części basenu Morza Śródziemnego, na przecięciu szlaków handlowych Europy, Afryki, a także Bliskiego Wschodu. Początki Malty sięgają sześciu tysięcy lat przed naszą erą, kiedy to osadnicy z Sycylii, przepływając cieśninę sycylijską, osiedlali się tutaj, zakładali osady, hodowali sobie bydło. Kolejną znaczącą epoką jest to epoka Wielkich Świątyń. Tak naprawdę nie jest do końca wiadome, skąd to się wzięło na Malcie, ani dlaczego ta cywilizacja tutaj wyginęła. Niemniej po tej cywilizacji Wielkich Świątyń nastąpił czas powrotu do epoki typowo osadniczej. Epoka brązu cechowała się tym, że znowu było tutaj rozwinięte rolnictwo, a także hodowla bydła. Pierwszą znaczącą epoką w historii Malty jest epoka Fenicjan. Fenicjanie przybyli na Maltę około ośmiuset lat przed naszą erą. Ze względu na strategiczne położenie Malty, zdecydowanie oni byli pionierami rozwinięcia tutaj handlu. Wiek szesnasty był wiekiem na Malcie pod znakiem zakonu Joanitów. Joanici przybyli na Maltę w tysiąc pięćset dwudziestym dziewiątym roku, kiedy to po siedmiu latach tułaczki, po tym jak zostali wypędzeni z Rodos, przybyli na Maltę. Zakon Joanitów osiedlił się w trzech miastach, natomiast jako swoją stolicę przyjął jedno z tych miast, Birgu, gdzieś tutaj. W tysiąc pięćset trzydziestym roku ufortyfikował Fort Świętego Anioła, twierdzę, która znajduje się właśnie dokładnie tutaj, ze względu na strategiczne połączenie tego fortu w Grand Harbor. Widać było cały basen portowy. Dzięki temu było to strategiczne miejsce, aby widzieć, czy ktoś nadpływa, czy to jest wróg, czy przyjaciel, czy jakieś statki handlowe. Nie bez znaczenia dla historii Malty jest także bitwa w tysiąc pięćset sześćdziesiątym piątym roku, kiedy to wojska Sulejmana Wspaniałego w liczbie żołnierzy trzydziestu tysięcy chciały zdobyć Maltę. Rycerze maltańscy mieli na ten moment około sześć tysięcy żołnierzy. Niemniej ta bitwa przeszła do historii. Wojska Sulejmana zostały pokonane. Od tamtej pory Malta znacząco się rozwinęła pod rządami zakonu rycerzy maltańskich. Stała się głównym centrum handlowym, a także centrum rycerskim. W historii Malty istotnym okresem jest także okres okupacji przez Francuzów. W tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym ósmym roku Maltańczycy, zmęczeni trochę obecnością zakonu Joanitów na Malcie, otwarli bramy, wpuścili wojska francuskie wspomagane wojskami egipskimi i doprowadzili do wypędzenia Joanitów z Malty. Niemniej, jak się okazało, Maltańczycy też bardzo szybko zmęczyli się rządami francuskimi I po trzech miesiącach, prosząc o pomoc wojska brytyjskie, chcieli wypędzić Francuzów z wyspy. Niemniej Francja bardzo dobrze okopała się na terenie Malty, pozamykała bramy, e, ufortyfikowała w taki sposób, aby Brytyjczycy nie mogli łatwo dostać się na ten teren i tak wytrwali przez dwa lata. Ostatecznie Francuzów udało się wypędzić w tysiąc osiemsetnym roku. Od tysiąc osiemsetnego roku do tysiąc osiemset trzynastego Malta była pod protektoratem brytyjskim, natomiast podczas Kongresu Wiedeńskiego ustalono, że będzie kolonią brytyjską. Malta odegrała bardzo dużą rolę także podczas drugiej wojny światowej, kiedy to ze względu na swoje położenie, czyli w centrum Morza Śródziemnego, została nazwana niezatapialnym lotniskowcem, ponieważ była wykorzystywana właśnie jako lot, swego rodzaju lotniskowiec do prowadzenia walk czy w basenie Morza Śródziemnego, czy do szybkiego dotarcia w inne miejsca, gdzie toczyła się wojna. Malta to prawdziwy raj dla żeglarzy. Jej porty rozciągają się po obu stronach Valletty. Po jednej stronie znajduje się Marsamxett Harbour, spokojniejsza zatoka, w której cumują jachty w marinach Msida i na wyspie Manuel. Jest to idealne miejsce dla żeglarzy szukających osłoniętego portu i bliskości centrum wyspy. Zatoka Marsamxett jest niezwykle szeroka. Bez problemu mieszczą się tutaj duże statki, promy, a także jachty wpływające do, a także wypływające z marin. Jak widać, my trafiliśmy na moment, kiedy było całkiem pusto. Msida Yacht Marina jest to największa i najstarsza marina na Malcie. Położona jest w sercu Msida Creek. Dysponuje około siedmiuset czterdziestoma miejscami, które mogą pomieścić jachty nawet o długości do dwudziestu dwóch metrów. Jest dobrze osłonięta od wiatru, co zapewnia bezpieczne cumowanie przez cały rok. Znaleźć tutaj można wszystkie niezbędne udogodnienia. Od wody i prądu przez paliwo, serwis, prysznice, a nawet pralnię. Marina ta objęta jest całodobowym monitoringiem. W pobliżu znajdziecie także sklepy żeglarskie, restauracje i wszystkie niezbędne usługi. Marina jest miejscem niezwykle popularnym wśród rezydentów. Wielu żeglarzy zostawia tu swoje jednostki na stałe. W sezonie znalezienie wolnego miejsca jest niezwykle trudne, dlatego warto rezerwować z wyprzedzeniem i kontaktować się bezpośrednio z biurem mariny. Istotne w tym kontekście jest to, że Msida jest podzielona na mniejsze sektory, co ułatwia zarządzanie i obsługę gości. Cumowanie odbywa się za pomocą mooringów. Nie ma tutaj możliwości rzucenia własnej kotwicy.
W niedalekiej odległości od Msidy Yacht Marina jest wyspa Manoel, gdzie znajduje się Manoel Island Yacht Marina. Jest to jedna z najbardziej prestiżowych lokalizacji na Malcie. Marina może przyjąć jednostki nawet do osiemdziesięciu metrów długości i oferuje dobrze chronione pomosty nawet przy silnych wiatrach. Z jej nabrzeży rozciąga się widok na Vallettę i jej potężne bastiony. To jedno z najbardziej malowniczych miejsc do cumowania. W okolicy znajdują się sklepy, restauracje i serwisy techniczne. Marina, podobnie jak Msida Yacht Marina, jest podzielona na sektory, co ułatwia organizację ruchu i obsługę gości. W sezonie miejsca również są mocno ograniczone, dlatego wcześniejsza rezerwacja to podstawa. Analogicznie jak w przypadku Msidy, cumowanie odbywa się za pomocą mooringów. Po drugiej stronie Valletty znajduje się Grand Harbour z portami Kalkara Yacht Marina, a także Vittoriosa Yacht Marina. Grand Harbour jest to historyczne serce Malty. Od wieków strategiczny port, a dzisiaj jest to jeden z najpiękniejszych naturalnych portów świata. Otoczony jest potężnymi bastionami Valletty, a także trzech miast. Jest miejscem, gdzie cumują zarówno luksusowe superjachty, a także lokalne łodzie. Kalkara Yacht Marina leży w spokojnej zatoce Kalkara Creek z widokiem na Fort Ricasoli i bastiony Valletty. Dysponuje ona około stu trzydziestoma miejscami postojowymi dla jachtów do trzydziestu, no może trzydziestu pięciu metrów długości. Marina jest dobrze osłonięta, oferuje udogodnienia takie jak woda, prąd, toalety, prysznice, a także monitoring. Jest to idealne miejsce dla żeglarzy, którzy szukają ciszy, a także bliskości historycznych atrakcji. W sezonie miejsca również tutaj są ograniczone, dlatego warto rezerwować z wyprzedzeniem. Vittoriosa Yacht Marina znajduje się w Birgu tuż obok Fortu Świętego Anioła. Jest to prestiżowa lokalizacja w sercu trzech miast z widokiem na Vallettę. Marina obsługuje jednostki od dziesięciu do stu trzydziestu pięciu metrów długości. Oferuje pełne wsparcie. Wpływając do mariny należy uważać na jednostki zacumowane na bojach po prawej stronie. Droga wodna jest stosunkowo wąska, niemniej można w komfortowy sposób dopłynąć do zarezerwowanego wcześniej miejsca.
Jednym z miejsc, do którego na pewno zalecam się udać, jest miejscowość Marsaxlokk, w której obecnie się znajdujemy. Jest to miejscowość, która słynie z jednej konkretnej rzeczy, mianowicie z łodzi rybackich Luzzi. Łodzie rybackie Luzzi są to łodzie, które są potomkami łodzi rybackich Fenicjan, czyli mają praktycznie trzy tysiące lat tradycji. Są to łodzie, które cechują się podwójną stępką, stąd też ich kształt kadłuba jest litera V. Dodatkowo mają podniesioną rufę, podniesiony dziób. Dzięki temu radzą sobie bardzo dobrze te łodzie w obszarach przybrzeżnych. Cechą charakterystyczną tych łodzi jest ich malowanie. Są to zazwyczaj jaskrawe barwy, takie jak niebieski, żółty, czerwony, czasem zdarza się zielony. Oczywiście mogą to być także inne barwy, które sobie dany właściciel łodzi wymyśli. Łódki te cechuje jeszcze jedna rzecz, mianowicie są to oczy Ozyrysa, które są centralnie pomiędzy dziobem jachtu, tak, czyli po obydwu stronach. I te oczy Ozyrysa mają chronić żeglarzy, dawać im pomyślność. Wywodzi się to oczywiście tutaj z bogów egipskich, a także fenickich. Te łodzie Luzzi są elementem charakterystycznym Malty. Były one w dwa tysiące dwudziestym drugim roku pokazane jako właśnie ta jedna charakterystyczna rzecz, z której słynie Malta. Są na magnesach, pocztówkach i znajdujemy się właśnie w miejscu, gdzie tych łodzi jest najwięcej.
Kolejnym miejscem na Malcie, do którego warto się wybrać, jest to Mdina. Zwana jest także Cichym Miastem. Jest to dawna stolica Malty, której historia sięga ponad czterech tysięcy lat. Przed nami Brama Wilhena. Jest to barokowy portal do miasta z tysiąc siedemset dwudziestego czwartego roku, ozdobiony lwami i herbem. Potężne mury, które tutaj widzicie, wznosili Arabowie i Normanowie, a później wzmocnił je dodatkowo zakon maltański. To właśnie Arabowie nadali temu miastu nazwę Mdina, od arabskiego Medinah, czyli miasto.
Uliczki Mdiny mają w sobie coś wyjątkowego. Są wąskie i kręte, co jest efektem arabskiego planu zagospodarowania sprzed wieków. Dzięki takiemu układowi ulic miasto było trudniejsze do zdobycia, a w upalne dni dawało cień i chłód. Spacerując uliczkami Mdiny, warto zwrócić uwagę na drzwi, na ich kołatki, a także na kolorowe zdobienia znajdujące się dookoła nich. Mdina jest niemal wolna od samochodów, mieszka tu zaledwie kilkaset osób, więc panuje cisza, która nadała temu miastu właśnie przydomek Ciche Miasto. Mdina jest także gratką dla miłośników serialu Gra o Tron. To właśnie tutaj kręcono sceny Królewskiej Przystani. Najsłynniejszy pojedynek Neda Starka z Jaime Lannisterem powstał właśnie na placu Mesquita. Spacer tymi uliczkami przenosi w średniowieczny klimat. W centrum Mdiny stoi katedra Świętego Pawła. Jest to perła maltańskiego baroku zaprojektowana przez Lorenzo Gaffę w osiemnastym wieku. Według tradycji to właśnie tutaj apostoł Paweł przebywał po rozbiciu statku u wybrzeży Malty.
Na naszej liście nie mogło zabraknąć także Valletty. Valletta jest to najmniejsza stolica Unii Europejskiej wpisana na listę UNESCO. Spacer po Valletcie zaczynamy w górnych ogrodach Barrakka, skąd rozciąga się widok na wielki port i trzy miasta. Tuż pod ogrodami znajduje się Saluting Battery, zabytkowa bateria armatnia z szesnastego wieku. Codziennie o godzinie dwunastej i szesnastej odbywa się tu uroczysty wystrzał armatni, tradycja sięgająca czasów zakonu maltańskiego. Uliczki Valletty to prawdziwa wizytówka miasta. Zaprojektowane w szesnastym wieku przez rycerzy maltańskich w formie siatki, proste, ale pełne uroku. Wąskie zaułki wspinają się po wzgórzu, a tam, gdzie teren jest stromy, zamiast ulic są długie, niskie schody. Spacerując po mieście, mijamy barokowe kościoły, kamienne pałace, a także małe kawiarnie, w których czas płynie wolniej. Na zakończenie spaceru po Valletcie widok, który zapiera dech. Z jej murów rozciąga się panorama na wielki port i trzy miasta. To tutaj zaczynała się historia zakonu maltańskiego. Dziś ich bastiony i kamienne mury są pięknie podświetlone, odbijają się w wodzie portu, a w tle widać sylwetki kościołów i marinę pełną jachtów. Na koniec polecamy trekking do pomnika Świętego Pawła. Jest to doskonała okazja do rozprostowania nóg po siedzeniu na jachcie. Szlak prowadzi wzdłuż malowniczej Zatoki Świętego Pawła, miejsca, które według tradycji zmieniło historię Malty. To tutaj w sześćdziesiątym roku naszej ery rozbił się statek wiozący apostoła do Rzymu. Idąc wzdłuż wybrzeża widzimy krystaliczną wodę i w oddali dwie małe wyspy. Na większej z nich stoi pomnik Świętego Pawła odsłonięty w tysiąc osiemset czterdziestym piątym roku. Monument ten wzniesiono, by upamiętnić początek chrześcijaństwa na Malcie.
To już wszystko, co przygotowaliśmy dla Was w tej podróży po Malcie. Od cichej Mdiny, przez barokową Vallettę, aż po symboliczne miejsce związane ze świętym Pawłem. Ale to tylko fragment tego, co wyspa ma do zaoferowania. Malta skrywa jeszcze wiele tajemnic, niezwykłych historii i malowniczych zakątków, które warto odkryć samemu.